Emo, z tej strony matiszxcs, witam was w Wartales, kolejny odcineczek i dzisiaj zamykamy przygodę w regionie Triten. I chciałbym też od razu, żebyście napisali w komentarzu, jak wam się podoba nowe oświetlenie, bo dostałem ringa pod choinkę. Mamy tutaj takie naturalne światło, zimne światło, ciepłe światło. No i ja myślę, że to chyba naturalne jest najlepsze. Nie wiem, piszcie w komentarzach, jak chcecie. Przejdźmy do robienia naszego głównego questa. No i co tam pani burmistrz chce nam powiedzieć? Chwalę was za dobrą służbę, najemnicy. Miejscowi wysławiają was jako nowe Jeru. Co lepsze, przybyliście nam na pomoc i pokazaliście, że musimy się bronić. Zacny lud Trinen jest teraz zdecydowany wypędzić natrętnych uchodźców. Dołącz do mnie w schronieniu. Pozbędziemy się tam plugastwa z naszej ziemi. Dostaniemy Glade'a, hajs, punkty umiejętności. Czyli idziemy teraz na głównego questa. W tej chwili was nie poszukują. A tam, bo mieliśmy przypał ostatnio. Teraz już jest po świętach. Tak w ogóle. Nie wiem, jak tam wam święta minęły. Dla mnie nie minęły aż tak źle. Tak mogłyby minąć. Możecie napisać w komentarzu, co tam dostaliście pod choinkę i tak dalej. Jeszcze chciałbym jakiś świąteczny film nagrać. Ale nie wiem, czy będę miał czas nagrać ten świąteczny film. Nie idziemy tu skrótem, bo mamy tutaj nieodwiedzoną jedną miejscówkę. Myślę, że warto by było odwiedzić. Tam mamy czempiona, a tu mamy młyn. I tu w młynie dużo zwłok. Co nam daje darmowe itemy. Sam starcik trochę point and clicka. O, mamy zwłoki. Z podręcznikiem. Też mamy zwłoki. I nic więcej, już mamy tylko tego typa. On zabił wszystkich, to prawdziwy szaleniec, ja krwawię, pomóż mi. Możemy go zabić. Mamy lekarstwo. Dziękuję, nie mogę powiedzieć, że ten Rick wykorzystał nas jako przynętę. To jego wina, nie nasza. Gdyby nie zabił tej dziewczyny, by ukraść naszyjniki, jej ojciec nie pobił nas i moich przyjaciół wciąż by żyli. Weźcie mnie ze sobą, mam do wyrównania rachunki ze zdrajcą. Okej, czy on był bandytą? Nie wiem. Dobra, przeczytamy na pewno książkę.
I mamy tu nowego członka naszego pięknego teamu, który jest zabójcą, więc... O, przetłumaczyli heroiczne zwycięstwo. No i to jest niepoprawnie trochę przetłumaczone, ale to jest spoko. Dobra, daj mi tu zręczność. Się zastanawiam, w kogo on powinien iść. Najbardziej ja lubię okrutnika, ale mamy tak naprawdę sztylety dla truciciela. Myślę, że stworzymy tego truciciela. I zastanawiam się, jaką też klasę powinien przyjąć, bo mamy rybaka, majsterkowicza, kucharza, złodzieja, tego kowala i tak dalej. Czy on powinien być alchemikiem? To jest ten moment, gdzie będziemy inwestować w alchemika. Dobra, ale myślę, że nasz Dream Team da radę. Dobra, teraz uciekajmy, zanim nas uderzą. Dobra, uciekliśmy. Trochę się zmęczyliśmy. Ale myślę, że nie zgłodniemy, więc nie będzie żadnych minusów do walki. Szkoda, że nie dadzą nam jeszcze sprzedać <laughs> rzeczy przed końcem. Nareszcie, chłopaki zaczynały myśleć, że nie wrócicie. Ale ja wiem, że dotrzymujecie słowa, ruszajmy i pozbądźmy się tych intruzów. No i tu nawet nie mamy wyboru, bo to całą jak fabułę robiliśmy na tym mapie, to tak nas poprowadzi los. Czyli tej przywódca uchodźców dostaje kopa. A, to jest potężne bojowisko, jakieś trujące kałuże, pożary, w ogóle syf. Dobra, w tej wielkiej bitwie chcę mało cień zrobić, już sobie poustawiałem ludzi. Więc idziemy, ruszajmy. Myślę, że pierwszym ruchem naszym będzie zagranie włócznikiem. Zabijemy sobie tego. Jak są jakieś ściny, no to sorry, dopiero grę włączyłem. I rzucimy sobie włócznią w niego. I teraz w ogóle tak mamy potężną tą pikę. Dobra, i podejdziesz tam, bo on ma tutaj, jak stoi obok sojusznika, to zyskuje. Ten no nie zabił niestety, ale on krwawi. Jezu, chciałem jakoś tak uderzyć, żeby tamtego typa też uderzyć. Może zrobimy tak. O! Wtedy się udało. Ziomeczek od trucizm. Sobie lekko zatruję tu ludzi i tego zabiję, żebyśmy naszego łucznika nie stracili. Zawsze jeden typ to jeden typ.
No ale gościu zginie od trucizny, na szczęście. Może i zabił, ale sam zginął. No i tu w truciznę weszliśmy. Ogień na szczęście działa tak, że trzeba w nim skończyć rundę, żeby zabolał. A my w nim nie planujemy skończyć rundy. Już do trucizny weszłem, ale już dobra. No i teraz... Nasz jest więcej na papierze, z tego co widać, więc już myślę, że to jest na pewno znak, że już zaraz wygramy. Próbujemy tutaj Michałem podejść i przywalić im włócznika. Kręcenia się nie opłaca wrzucać, bo to on jest jeden, ale kręcenie jest na kilku wrogów. Dobra, zabijmy tego łucznika w końcu. No. Musimy uważać, żeby pani kapitan nie zginęła tak w ogóle. Znaczy, to jest ten burmistrz, pani burmistrz. Dobra, no na spokojnie tutaj. Więc nawet nie miał jak podejść. XD. Dobra, to zrobimy tak, że wejdziemy sobie tu. Przeszarżujemy. I on może sobie wejść tutaj. W ogóle możesz zawołać wszystkich. Nie wiem, czy się opłaca, bo to jest 3. Nie, dobra, to najpierw uderzymy. Podwójnym uderzeniem. Już prawie ich tutaj szefuncio zginął i teraz możesz zgarnąć sobie trójeczkę. Elegancko. Trzeba zawsze pamiętać, żeby patrzeć na ten limit punktów, żeby nie przepalać tych punktów bez potrzeby. Wiem, że ta umiejętność tam z rzutem to jest tylko raz. Zastanawiam, czy nie rzucić. O, ale tam przebije naszego. To nieźle. Nie ma to jak misklik. Dobra, zabij po prostu. <laughs> Żeby zaraz nie zginęła, bo my tu wszyscy takimi siłami idziemy z lewej strony. Trzeba jak najszybciej na pałę biec. Bo możemy zaraz źle skończyć. Cóż, nasza ziomówka jest zajęta walką, to nie daje nam bonusu do szybkości chodzenia.
Dobra, na szczęście coś tym sojusznikom udało się zrobić. Ale do pani burmistrz nie podeszedł. Dobra, już jest uratowana na szczęście. Tu możemy podejść pod włócznie. Jeszcze mu włócznie w plecy zasadzić. No i to koniec. I jak pokonaliśmy przywódcę uchodźców, który tam był lordem, jak pamiętacie. Dręczyciel tym się gada. Nie wiem, coś wyskoczył, jakiś dziwny komunikat, który pierwszy raz widziałem. Nasz drugi łucznik w końcu awansował i on może być harcownikiem. Dla harcownika to trzeba dać zbroję. Dublet jednogwiazdkowy z trzeciego poziomu. No mamy dla niego sztylet wyższego poziomu. Budzisz we mnie odrazę. No to jest ten lord, co go właśnie pokonaliśmy. I nasza pani burmistrz. Jakieś ostatnie słowa, szumowino? Dlaczego? Dlaczego nie zostawiliście nas w spokoju? W spokoju? Dlaczego mieliśmy to zrobić? Niszczyliście nasze farmy, plądrowaliście nasze wioski, kradliście nasze ziarno i sprowadziliście ze sobą endoriańskich żołnierzy. Nic, tylko ściągacie problemy. Nie mieliśmy wyboru. Odmówiliście otwarcia drzwi i nie wpuściliście nas. I właśnie gdy zaczęliśmy odbudowywać schronienie, wy spustoszyliście to miejsce. Co, te ruiny? Wystarczy tego. Jeśli tu zostaniecie, nie przetrwacie zimowego miesiąca. Za waszą czelność i spowodowanie problemów mniejszym skazuję was na szubienicę. Jeśli zaś chodzi o tych uchodźców, muszę opuścić Tiltren. Inaczej spotka ich taki sam los. Ach, najemnicy, słowa nie są w stanie wyrazić mojej wdzięczności za waszą pomoc. Dzięki wam miejscowi będą dziś spać spokojnie. Wróćcie i odwiedźcie prawdziwe Stromcamp, gdy będziecie mieli ku temu okazję. Przywitamy naszych wybawców z otwartymi ramionami. Prosimy, przyjmijcie te podarunki od naszych rzemieślników, kupców w zamian za waszą pomoc. Jesteśmy hajs tak naprawdę, nic więcej, ale dobra. Czy coś tutaj mamy? Coś tutaj. Na sam koniec mamy tutaj skrzyneczkę, która jest ukryta dosyć. Ale mamy sobie trochę wytrychów, nawet 10. Ale mi nie idzie.
Jest taki trudny zamek. 6 wytrychów spaliłem, no dobra, ale się udało koniec końców. Aha. W ogóle nieopłacalne jak na 6 wytrychów. Coś tu mamy więcej? Czuję się zawiedziony. Dobra, podnieśmy kwiatka i spadajmy stąd. Weźmiemy sobie bieg długodystansowy. Szybkość po drogach lepsza jest, dlatego że już wychodzimy sobie z tej miejscówy. O, tylko sobie zjemy. I tam kowal narzędzia cały czas robi, to jest spoko. Zastanawiam się, czy te juki warto wynaleźć, czy nie. Jeżeli mówimy o questach, to my questów chyba w ogóle nie mamy, bo zapomniałem ich wziąć. Dobra, idziemy do głównego miasta. Dobra, i mamy questa, żeby jakichś typów pobić. Chciał na niego dużo zarobić, super. Mamy questa, żeby bandę jakoś zabić. Dobra. I mamy, żeby wełniane tkaniny sprzedać. Pierwszy quest handlowy. Też go przyjmiemy z chęcią. Czyli w dół musimy schodzić, to przynajmniej wiadomo. Dokupimy trochę butelek, bo nam się kończą. Teraz żałuję, że sprzedaliśmy ten mózg. Duży mózg. No ale już dobra. A czekaj, do kowala go przypadkiem nie sprzedaliśmy? Ale jak sprzedaliśmy, to syf. Jak pamiętacie, gdzie jest duży mózg, to możecie powiedzieć. Jak już mamy alchemika, szkoda go zmarnować. Dobra, i 4 skrzynie wełnianej tkaniny. Oczywiście mi się klikło za bardzo. No już dobra. Dobra, i pójdziemy jeszcze na koniec odcinka oczyścić tą kopalnię. Bo to zawsze nowa lokacja i questy. Mamy tu jeszcze trochę lokacji do odkrycia. Z czego spodziewam się, że dwie to są po prostu wejścia główne. Tutaj mamy kopalnię w górze Pender. Dzięki temu też zyskaliśmy punkcik wiedzy. Nie wiem, czy to nie pora, żeby kowal odkrył, jak się robi potężny młot. Buława dwuręczna, o.
I uderzenie taranu. Bo to pałeczka i tarcza za słabo, a my chcemy robić takie full zestawy. Czyli jak najbardziej nam odpowiada to. Trzeba tylko drewno znaleźć po drodze. Nauczymy się robić to buławę i będziemy walić ją. A najpierw zwieźmy sobie obóz bandytów. A no naprawdę malutki w tej kopalni. A na pewno sobie żelazo z tego obozu wyciągniemy. Dobra, nas jest bardzo dużo i ich bardzo mało. Znaczy no dwóch tylko przewagi, ale to jak strasznie dużo. Więc zacznijmy już przebijać się. Jakiś gościu ma daleki zasięg. A, ognistą strzałą strzela. Dobra. Już tego cały pancerz rozwalił, to i podpalił. Dobra, ale my tutaj zatrujemy sobie. Tego typa też możemy sobie jeszcze dodatkowo dotruć. Możesz tu podejść. Poklepać go po ramieniu. Czym podejść. I wziąć go po plecach. I coś mają w rękach. A, drugi toporek, dobra. Myślałem, że to koktajle młotowe. No oni z tymi swoimi wielkimi młotami to najwyżej mogą umrzeć z nudów. No i drugie cięcie. No prawie. Prawie zabił, ale no to już kwestia uderzenia pałką. No, możemy sobie wciągnąć gościa do niewoli. To zawsze miło mieć. I możemy rozkręcić tornado. No i dobra, dobijamy. Kurde no. To niezłe dobijanie. Miejmy nadzieję, że zginie od trucizny. No jeszcze całe pancerze porozwala, no bo my śpimy na narzędziach. Fajnie kopalnia oczyszczona. A my nawet dobre rzeczy tutaj zdobyliśmy. I w kopalni mamy, co najważniejsze dla nas, te rudy. Więc sobie możemy wykopać. Samouczek znowu się włącza.
W tej serii przecież kopaliśmy. Czy jeszcze nie kopaliśmy po tym nowym update'cie? Może trafić na kamienie szlachetne. Kopmy dalej. No, mamy rubinka. I mamy szafira. Nie jest źle. To po prostu przedmiot luksusowy, który można sprzedać i nic więcej. Trochę szkoda, ale... O, nic tu nie ma już więcej. Czyli kopalnia oczyszczona. Mamy 38 minut nagrania, to wracamy do głównej wioski. Po drodze szukając drewna. I na koniec, jak zwykle, sobie stworzymy nową broń. Odbierzemy też nagrodę oczywiście za nasze tutaj potężne łowy. Szczepiona i nora bandytów. Nora bandytów jest strasznie potężna. Dobra, prześpijmy się. W ogóle podnieśli ceny w karczmie, wiecie? Wcześniej były dosyć tańsze. Za taką ekipę byśmy 30 zł zapłacili, a nie 70, więc ceny poszły w górę. Też sprzedam niewolnika. Znalazłem drewienko, ale ciężko znaleźć drewno. Teraz wracamy. No i pół z tego minęło, a my tylko poszliśmy po drewno i sprzedać niewolnika. No słabo. Ale możemy tutaj włączyć sobie buławy. O, to. Całe drewno się pozbędziemy, ale to będzie potężna broń. I w końcu... No ojej. Dobra, tak się udało w miarę nieźle. Jednogwiazdkowa buława. Teraz nas niszczy... Gdzie niszczyciel siedzi? Niszczyciel przy garze. Teraz nas niszczyciel będzie potężnie uderzał. W ogóle weźmiemy tego do ataków od tyłu. I dla truciciela damy tę ostrzałkę. Może on głównie będzie zatruwał, ale nim będziemy się bardziej starać uderzać od tyłu. No i tutaj zakończymy dzisiejszy odcineczek. Myślę, że jeszcze w tym tygodniu jeszcze jeden zobaczycie i właśnie się zastanawiam, czy pójść tutaj na zachód, czy na północ. Nie wiem, możecie pisać w komentarzach, czy chcecie bardziej zobaczyć tą lewą prowincję, czy górną prowincję. No.
Więc pamiętajcie o zostawieniu subika, lajka, żeby nie przegapić innych odcinków. Tak, też możecie napisać, oczywiście, jeżeli chcecie, żeby wasz nick był napisany w grze. Mamy do harpunnika, niszczyciela, truciciela, fechmistrza, łowcę i harcownika, bo kat jest zajęty przez Michała. No, więc zachęcam do pisania komentarzy takich i ja, i innych. Dobra, już nie będę przedłużał. LM, z tej strony był matiszxcs, komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Elo!